Rzadki widok, elegancki Paweł Małaszyński pozował z żoną na premierze teatralnej. Para jest razem od ponad trzydziestu lat. Paweł Małaszyński pojawił się we wtorek na premierze spektaklu Bez hamulców w towarzystwie swojej żony, Joanny Citruszko. Para rzadko pokazuje się razem na wydarzeniach branżowych, dlatego natychmiast przyciągnęli uwagę fotoreporterów. Paweł i Joanna poznali się w czasach szkolnych, kiedy chodzili do tej samej klasy w liceum w Białymstoku. Ich relacja przekształciła się z młodzieńczej przyjaźni w poważny związek, który trwa do dzisiaj. Są małżeństwem od ponad dwudziestu lat, choć razem spędzili już ponad trzydzieści lat i wspólnie wychowują dwójkę dzieci, syna Jeremiasza i córkę Leę. Joanna, która na co dzień unika blasku fleszy, jest tancerką i choreografką. Paweł natomiast od lat odnosi sukcesy na scenie, w filmie i serialach, pozostając jednym z najbardziej rozpoznawalnych aktorów w Polsce. Pomimo ogromnego zainteresowania ich związkiem w kolorowej prasie, udaje im się utrzymać prywatność tylko dla siebie. Bardzo rzadko pojawiają się razem na czerwonym dywanie. Paweł wielokrotnie podkreślał w wywiadach, że ceni sobie prywatność i nie lubi publicznego życia rodzinnego. Ich obecność na premierze spektaklu była więc miłą niespodzianką, zarówno dla fanów, jak i mediów. Z okazji premiery w teatrze Joanna wybrała klasyczną czarną sukienkę z ażurowym wzorem. Prezentowała się w niej elegancko i z klasą. Paweł postawił na total look w czerni, łącząc casualowy styl z odrobiną elegancji. Czarną marynarkę zestawił z dżinsami i ciężkimi butami. Kolorystycznie byli więc idealnie dopasowani.